Witam Was. Dzisiaj muszę rozebrać maskę w Ursusie dwa osiem dwanaście. Potem powiem Wam czemu. Tu mam pudełeczko. Dzisiaj jest dziesiątego marca i nie przypadło to rozebranie. Powiem Wam dlaczego. Przez zimę mi się coś stało. O kurde, ale ciężko to kręcone. Dać kury. Ta przyczepka ruska, która też muszę w niej szpilki wymienić. To wszystko pokażę Wam. Ja wam muszę trzymać. Tak. Ale brud. Azor, poszedł. Nie straż mi kur. Tu na razie na krosie wadzę nałożyłem. Teraz drugą stronę będziemy odkręcać. Muszę coś też łbek po, popuszczę. O kurde. Witam ponownie, bo mi się brakło pamięci na moim telefonie. I trochę ten trzeba jeszcze się mocno to jest przykręcone. Jak widać. Ten traktor był nieruszany, nic nie robiłem przy nim od nowości. Teraz jest przy nim dopiero coś robię. I no była pompa paliwa, e, ten pompka paliwa wymieniona i filtry i oleje i to wszystko. To jest dziewięć dziewięć, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rocznik. Sobie tu do pudełka.
No tu podamy. Na rozrzutnik do nawozu, następna. Ten. Oho, ho. Teraz to by tu odkręcić. Jakby to? Aha, tam są jeszcze te boczki. Najpierw może z drugiej zrobimy. Że odkręcimy to. O kurde. Wracam za chwilę, jak ciężko to jedną ręką odkręcić. Jestem ponownie. To już odkręcam. A z drugiej strony tą śrubę odkręcić. Trzeba najpierw odkręcić tą śrubę i tą, to wyciągnąć i uszczelkę wyciągnąć. Byłem sobie po klucze. Chyba bodajże to jest dziesiątka, jak się nie mylę. A. To sobie poluzujemy. Się poluzujemy. Można odkręcać. No niedługo trzeba już nawozy siać, to muszę traktor zrobić. O. Taka guma. Już. Teraz na tym kurczę, to też będę musiał odkręcić. O, tu jedna śruba. O, nie, nie odkręcimy. Chyba dobrze. Tak. Chyba tu w środku nic nie ma. Nie ma.
Już słychać, jak tu niektórzy sieją nawóz. Tu większe gospodarze już wyjechali z nawozami. Już dwa tygodnie wbite. Tak, pogoda tak dopisuje, że masakra. Bo raz deszcz, raz śnieg. Nie wiem, jak wy macie, ale na Śląsku raz deszcz, raz śnieg, potem słońce wyjdzie. Kurde, odkręci się to. O. Kręcamy w drugą stronę. Nie rękę na... Tak. O, prawą szybciej idzie do odkręcenia. Ała. Tak. Mam w planach potem bombowca odpalić, no zobaczymy. To wszystko zależy od pogody. Ja muszę tą pompę paliwową wyczyścić. Tu jeszcze te filtry, wtrysk, takie coś. Bo jedyny ja mam na mojej wsi taki, taki pojazd, takiego Ursusa. Mój dziadek go zakupił, pierwszy u nas na wsi był. I sąsiadom pole oprawiał tym bombowcem. Mam do niego jakieś części zapasowe, tłok, korbowód i takie tam różne. Się przyda. Ludzie chcieli ode mnie go kupić, ale nie sprzedaję pamiątki rodzinnej. To bardzo cenne. Tak. Tą śrubkę odkręcimy. O. To ciężej idzie. Jak będą takie urywki czasami zawieszenie, to mam mało pamięci wtedy. Kurde, śrubka mi gdzieś poleciała. U, o jest.
To jest, że guma już oderwana, musiał zmienić na nową. Nic tam nie ma. Wężyka. Jest. No, no ciekawe. O, to już nie ma. Dobra, to teraz to mogę odkręcać. No. Kurde, co jest? A tu śruby na dole. Nie ma śruby dziwne. Mm. Och, poszło. Nawet fajne rozwiązanie z tą maską. No jak chcę coś odkręcić, gdzieś jak widać to pół traktora rozebrać. I tyle śrubek na razie jest. O, tu jest już rozebrane. Teraz wiemy co. A, to klucze posprzątam. Tutaj to dam. Zamknę, żeby mi się to nie... Fajne pudełko, zawsze takie pudełka zbieram. Na śrubki idzie dać. Hmm. To jakby to ściągnąć? Hmm, hmm, hmm. Dobrze, to ja wracam za chwilę, bo jedną ręką tego nie ściągnę maski. Już rozebrałem maskę. Te dwie śruby znalazłem do odkręcenia. Tak wygląda Ursus dwa osiem dwanaście bez maski. Tu widać, mi wycisło. Może palcem tu właśnie wycisło mi ten. Wiadomo, czy to jest głowica, czy blok. Nadzieję, że to głowica jest. Dobrze, to w tym odcinku będzie to wszystko. Na razie chyba i w ogóle cześć.